Kurwa. Komu jebnąć?
Kasta, to był kasta.
Purple Bay.
To był kasta.
No wiedziałem.
Ja zaraz padnę, więc jakbyście mogli tam chwilowo przestać strzelać do siebie.
I zacząć strzelać do ciebie, czy jak, bo
Tak, Piotr, to dokładnie to przesłanie było.
nie skończyłeś.
Cieszę się, że ty tak szybko, jak zwykle, złapałeś, o co chodzi.
<laughs>
You guys are adorable. You cannot hurt me. I am vengeance, I am night. I am Batman.
Mam Batman. Ja już nie umiem tak, już nie mam takiej chrypy jak kiedyś.
Gdzie byście poleźli, kurwa, wszyscy?
No, biegniemy tam.
Tam gdzie ktoś postawił ten.
Karol się teletransportował.
Clear the south gate and we'll begin the assault.
Jestem.
Oberwałem.
Przepraszam, przepraszam, ja tędy przechodzę, przepraszam, pan tu nie stał.
Przepraszam, czy tu biją?
I'm gonna finish you, bitch.
I'm hurt, I'm hurt.
Warning. Hostiles inbound on your position.
No, there is a sniper.
Snajper tam jest faktycznie.
Sniper up top. He's yellow. He's strong.
Idę. Dwóch i tam było.
W szoku. Kiełbasę jem, kurwa, nie strzelajcie.
Kielbasa.
Nie dla psa klobasa.
Klobasa. No to była klobasa. Someone alive over there?
<laughs> Ale łapą.
Nie.
Kurde, czemu mnie znowu coś poraziło?
Tylko wiem, że obok mnie jest jakiś typ, Aha, to były te ładunki.
Czekajcie, bo coś spierdoliłem z bronią.
Tylko nie skasuj tą, którą strzelasz, bo ten...
Bzz.
O.
Właśnie chyba się nie da. Ale nie sprawdzę.
Nie da się. Nie da się.
Nie da się, ale nie skasuj...
Ale lepiej nie sprawdzę.
To ja może się źle ten... Bo ja miałem kiedyś taką fajną, która mi się podobała i właśnie sobie ją skasowałem, mimo że chciałem ją strzelać. O tak. Tak chciałem powiedzieć.
Ty, Majki, jakimś chinolem jesteś?
A jaha. Multikulti w końcu, nie?
Nie.
Multikulti w końcu, nie?
Ja pierdzielę.
Wychodzę.
No nie.
Wychodzę. To ja ci gulasz z psa robię, kurna, w Chińczyku, a ty mnie tak.
Nie, po prostu nie.
A ja burka szukam od tygodnia.
<laughs> Burka.
Burka, psa. Majki mówi, że robi z psa gulasz, no nie?
Smacna pies, smacna pies. Dobra, smacna pies. Pięć smaków dla każdego. Kucak, kucak, nie ma kucak. Pan dzisiaj nie ma kucak. Rys smażony z pies.
Jest w Polsce ten... Dozwolone robić żarcie z psów?
Nie.
Co?
Przez sanepid, nie? Nie przez prawo.
Przez prawo.
Dobrze mówię?
Przez prawo.
Przez prawo?
Tak.
I przez lewo też.
Really?
No co?
Uwaga, bo ma jakiś ten... Z Majkiemu w brzuchu zaburczy. Blep. Blep.
Ryp.
Jaki piękny spadek klatek.
Rip.
Warning. Hostiles inbound on your position.
Hostiles.
Kurwa, mam snajperkę, nawet jej nie mogę wyjąć.
<laughs>
Dlaczego? Kto ci nie pozwala? Kto ci nie pozwala?
No, nim ja zdążę przycelować, to już nie ma tego czegoś, do czego ja celuję.
A.
Aha.
Tu się nie celuje, Kafka. Tu się szczela.
Nie, no wiem, no ale ze snajperki bym chciał chociaż kogoś tak...
Przycelować? Jak się schowasz za osłoną i z niej wyskoczysz, to jest auto-aim.
Kłamiesz.
Nie.
Naprawdę?
Ja.
Ale jak ty mówisz, że ty zawsze kłamiesz?
No to też uwierzyłeś?
Sprytne.
To chyba sobie KFC dzisiaj zamówię, jakiś głodny jest.
Ja nie gadam z wami, normalnie nie...
A po KFC mam gorące siodło.
Nie umieją trollować, nie?
Oni, kurde, oni chcą mnie wykończyć dzisiaj. Mi się nie chce ruszyć z domu, a oni sobie do domu jedzenie zamawiają.
No ty też sobie możesz zamówić jedzenie.
A czemu ci nie chcesz
Jeszcze ci piwo dowiozą.
Nie. Nie.
Butelka 24PL. Peter, kurna, wolniej jeszcze ci przywiozę. Nie wiem wprawdzie, czy do Niemiec przywożą, ale jak odpowiednio zapłacisz.
Kurde, mieliśmy dzisiaj do polskiego sklepu jechać, ale się rozłoszczę.
A co chciałeś w polskim sklepie kupić? Polski alkohol?
Cokolwiek.
Polską klobasę?
Na przykład kiełbasek. Co oni się tak z takimi tarczami schowali? Uwaga, im rzucę granata. Powinno ich pokopać. A, kurna chata. Idę od lewej.
Warning. Hostiles inbound on your position.
What? What? How dare you? How dare you shoot? Panie, kolejka jest.
<laughs> Kurwa, ma pan
No,
No kurna, ten
kartkę?
kolejka do roz...
też przede mnie wszedł, no.
<laughs>
<laughs> Kolejka.
Kurna! No kurna! Jak kurna to się stało?
I ten śmiech Piotra jest najlepszy. No nie, po prostu zrobił...
Piotrek był najlepszy, się cofnął, jeszcze się wcisnął, kurwa, po prostu.
Jak kurna? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Kurwa, gdzie on jest? Gdzie on kurwa jest? Mela. Mela, kurwa.
Poszedłem do sklepu po piwo.
Mela. Kurwa.
<laughs> O fuck, normalnie mam łzy w oczach.
Mela, kurna.
Zajebiście to wyszło po prostu, nie?
Kurna, gdzie on jest? Mela, kurna.
Czekaj, gdzie się te armaty wyłączało?
Gdzie tam armaty?
To mi przyjeba przez...
Get back here, kurna.
<laughs> Tutaj chyba się wyłączało, nie?
Kara ma być, kurna.
O fuck. Dobra, armatki są wyłączone.
Coś.
Don't worry about the courtyard. The JTF can hold it. Take point at the General Assembly.
Ej.
JTF.
Blitz is your target. Take him down fast.
O fuck, łzy w oczach, na serio, bez jaj, łzy w oczach.
Ale to było zajebiste.
A najlepsze jest to, że ja się Majki absolutnie specjalnie nie chciałem. Ja byłem po prostu pierwszy.
Mhm.
<laughs>
Nie no tak.
Mhm.
A ja po prostu poleciałem, zobaczyłem, że tam jeszcze coś jest i pomyślałem, a to się wrócę.
A Karol był po prostu drugi, a Piotrek był po prostu trzeci, kurna.
Nie, ja się wciąłem i to tak <laughs> kurwa podbiegłem i wziąłem po prostu, nie?
No ja Son of a bitch.
A Majki stał w kolejce, no co zrobić? Tak to jest, w życiu nie można być zbyt uprzejmym, kurwa, bo ci zjedzą, no.
Przeszli, kurwa, po prostu przeze mnie, kurwa i... Panie, który pan ma numer? 27, a 26 tylko w kiblu byłem.
No, dokładnie.
Nie spiesz się następnym razem tak bardzo. Gdzie twoja kiełbasa? Zjadłem już. To nie spiesz się następnym razem, tak.
Musimy gdzieś iść, nie?
Mm.
Uderz na budynek ONZ.
Za Michaelem.
Poczekajcie, uderzam.
Ach, faktycznie.
No ale nie wiem, mi pokazuje na zewnątrz jakiś znacznik.
<laughs> Też budynek ONZ.
Nie działa. Kurwa, nie ma. Nie ma, nie działa.
<laughs> Coś jeszcze na zewnątrz? To ja tam zobaczyć.
Majki, coś robisz źle.
<laughs> Robisz to źle.
Nie. Nie. Już z powrotem do środka.
Bliss is your primary objective, but we believe Keener and the Russian are still in the building as well. I've tasked JTF squads to search for them, but if you see them, don't hesitate.
Fajne jest to, że można nie oglądać tego badziewia, co pokazuje Bungie i jutro wszyscy kurwa streamerzy będą
Mamy chyba kogoś zabić.
Analizować.
posikani z radości.
Znaczy będzie jutro, bo pojutrze pewnie będzie wideo na ich YouTubie Bungie, żeby sobie można przewijać jakieś tam bzdury.
No. No też wiesz, jakiś tam kurwa data zaraz coś powie i tak dalej, nie?
Tak, Mysłoc, dokładnie. Czy ulubiony Piotrka, My name is Bife.
On ma... Nie, w sumie ja najczęściej oglądam, kurde...
More console.
More Consoles, nie? Ale jaja. Wlazłem w ich tą minę.
Widzisz, to karma, że się wciąłeś. Kurwa, siurmulcu.
Ja jestem ciekaw, <laughs> czy mam to nagrane, bo...
Ale wiecie, jak to z mojej perspektywy, kurna, wyglądało? Ja po prostu stoję następny w kolejce, a przenikacie przeze mnie. Po prostu, kuźwa, przenikacie, nie?
Majki, no w życiu trzeba być wilkiem, jeśli nie chcesz, żeby zjadły cię inne wilki, no.
Rekinem, no ale okej, tak.
Wiem, było o rekinach, ale tu jesteśmy wilkami w tej grze, no nie?
Dobra, a teraz kurwa wszyscy zgodnie, a nie, myślałem, że to do tego.
No. Teraz bym pierwszy, kurwa.
Teraz przede mnie się wszyscy chcieli, kurwa.
Nie, ja wcześniej przeładowałem.
Am I understood?
Am I understood?
JTF forces are in the building. Your helo is prepped and you need to evacuate now.
Mother. Right. I'm coming up. The General Assembly Chamber, go!
O fuck, sam się załatwiłem. Sam się moją armatą załatwiłem.
Ha, ha. Ha, ha. Ha, ha. Idę, idę, idę. O nie, nie podniosłem cię?
Ty idziesz? Ty idziesz.
O nie, nie podniosłem cię? O nie.
Niemożliwe.
Majki, bo podnoszenie nie działa.
Jak to się mogło wydarzyć?
Co to mogło się stać?
Nade?
Ubisoft fix your game, kurde. Nie mogłem Piotra podnieść, to było straszne.
Tak jest.
Ty, a kiedy ja będę mógł używać tych modyfikacji takich dziwnych, co znalazłem i na czym, bo kurwa nie mam chyba jeszcze nic.
Jak masz element pancerza, który ma taki slot na wsadzenie modyfikacji, to wtedy.
Ale to w sensie to na przykład cała kamizelka, tak?
No, ja też się dowiedziałem.
Musi mieć slot.
Tak, ja też się dowiedziałem, jak skończyłem kurwa grać dopiero, nie? No to możesz wkładać przez cały czas. Wiesz, wkładać i zdejmować, nie?
Ale to ja chyba nie mam takich rzeczy.
Kasta bardzo cię boli coś już, bo...
Bardzo cię boli coś. Umpa,
Mine.
No ja idę zobaczyć. Czekaj, wchodzę w ekwipunek, wchodzę w kamizelkę.
No i musisz mieć na niej taki slot na mod, jakby.
W lewym dolnym rogu powinieneś mieć takie miejsce.
Musisz, chodź na kamizelkę, jedziesz aż na kamizelkę i naciskasz kwadrat, jeśli możesz.
To nie mogę chyba na żadnej rzeczy jeszcze.
No, widać dziurę taką.
To możesz do wszystkiego.
A jest.
Kamizelka, maska.
Maskę mam.
No. No i przez to, że ja mam mod do rękawiczek założony na masce, kurwa, na gębę, nie?
Ale ja jakoś...
Taki narysowana jest ręka ewidentnie, ale to...
O, na plecach mam.
Ale tu chyba nie ma takiego rozgranicznika, Karol. Tam są tylko modyfikacje wytrzymałości, modyfikacja elektroniki.
Nie? Nie, to tylko po prostu jest oznaczenie pewnie tego modu, że on daje DPS, nie?
A, no możliwe, możliwe.
Kurde, zablokowałem się.
Maybe so.
Wiecie co?
Czekajcie na mnie, nie wszystkich zabijecie.
A wiesz, dlaczego, Piotrek, się zablokowałeś?
Bo wyprzedziłeś Majkiego.
Bo się wepchnął w kolejkę, na bank.
Bo się wepchnąłeś w kolejkę, dokładnie.
No.
Jezus Maria.
No tak jest, z chamstwem trzeba tak, no. Krótko.
Puścić chamstwo na salonie.
Dobra, idę na dół, bo normalnie z wami to inaczej się nie da tutaj. Majki, zablokowałeś się. Dlatego nie doszedłeś jako pierwszy. <laughs>
Zawsze dochodzę.
Jako pierwszy to akurat nie jest zbyt tak, wiesz.
Nie pierwszy. Nie zawsze dochodzę pierwszy, chciałem powiedzieć. Staram się nigdy nie być pierwszy w dochodzeniu.
<laughs> Staram się nie dochodzić.
<laughs>
Tu jest coś. No to zbiegłem, to zeskoczył, no.
Jakiś koleś mi tutaj gwałtuje.
Weźcie, stańcie w jednym miejscu, przecież tak kurwa z wami trzeba biegać. Oni to sympatyczne, ani...
My się bawimy, biega gąska koło drogi, czy coś takiego, nie pamiętam. Nie, chodzi lisek koło drogi.
My się bawimy.
Okay, now, we still have LMB in the building. I need
My z
Gąska też
you to...
Piotrkiem już po raz kolejny z dwóch stron
może chodzić.
Sorry to cut in, Captain.
weszliśmy, żeby zabić jednego kolesia i znów nam się skończyła amunicja.
Agent, this room contains any intel the LMB has on Manhattan. Find a terminal and download everything. We don't know what we don't know.
To znaczy, że potrzebujemy większych magazynków.
Hakuję internet.
Zdecydowanie. Zdecydowanie. Majki hakuje internet.
Albo kurwa strzelać bardziej w głowę może.
To jest LMB, które mamy zlikwidować.
Liga mocnych
No to są ci przeciwnicy. Liga małych przeciwników.
Przeciwników. <laughs>
Małych biegaczy.
brzegi.
Moi drodzy parafianie, spotkaliśmy się tutaj, żeby porozmawiać z panem Domino. A pan Domino się, kurde, nie chce z nami dogadać, wiecie co?
Granaty to mu kupę robią krzywdę po prostu.
O, ten granat jakbym zrobił więcej.
Na górze są jeszcze snajperę. Znowu to paskudztwo. Wiedziałem.
There's a lot of interesting data here. Looks like the LMB had eyes on everyone.
O,
There's something weird here. I'll get Rhodes on analysis right away.
o, coś fioletowego. Przepraszam, przepraszam. Ja tutaj tylko po to.
The remaining LMB troops are breaking. It's all over but the shouting, so link up with our people in the courtyard.
Panie, pan tu nie
We'll see where we go from there.
Już 95 tysięcy.
Dobra. Ja zazwyczaj stąd nie wychodzę, tylko siedzę w tym korytarzu i się chowam tutaj w okolicach i zazwyczaj najlepiej na tym
This is the best part.
Czy będą strzelać do nas mocno?
wychodzę.
Opowiedziane.
Knock that arrogant fuck out of the sky.
O ja pierdolę, to ja mam w to strzelać?
Nie, możesz czekać, aż on zacznie strzelać w ciebie.
Agent, I've got reinforcements incoming. Keep them under pressure and stay sharp.
Zostawili mnie. Co rok ta sama śpiewka.
That helo took out the master turret control, but if you can get to each turret, you should be able to realign them manually. Put some heat on this. Careful, Agent. We still don't know what this thing came.
Kiedy to jest zajebiste careful agent.
Kurwa, jak mi laguje ten helikopter, to się wcale nie...
No.
Dobra, granat, rakiety.
O, wszyscy w ścianę wbiegli, fajnie.
Heads up, we got troops incoming.
<laughs> Trzech w ścianie stało.
LMB reinforcements. Watch your back down there.
Dobra, teraz jest za daleko. Rakiety? Co, nie mogę tego otworzyć? Really?
Got those reinforcements. Stay on them, Agent. It would be pretty damn helpful if you get those turrets and flip them over to our side. Pour it on. You got him.
Jeszcze żyje?
Put that asshole in the ground.
Nope.
Tym razem poszło szybko, co?
O kurna, był z nami Karol i Kasta w końcu.
How about that, Agent?
Hello.
You just killed the CEO of the last organized threat to Manhattan.
Ile fioletu? Uuu, biegnę.
Wasn't easy. We lost a lot of good people, but you
That's so adorable.
Brawo, skończyłeś grę, czyli właściwie zaczynasz teraz.
brought the LMBs back. Nobody's gonna be sweeping neighborhoods telling people join or die at gunpoint.
That's so adorable.
Not without Bliss running the show. Still gonna be squads of them out there, but without the big man, we could handle them every day and twice on Sunday.
Kamizelka. Rękawiczka.
MP5. Wow.